Proszę Państwa, spotkałem tego młodego człowieka wtedy, kiedy akurat kończył studia i przygotowywał się do podjęcia pracy. Był ochrzczony i miał za sobą potężne doświadczenie cudownego uzdrowienia go z choroby nowotworowej. Pamiętam, jak rozmawialiśmy, powiedział wtedy: mam dwie wielkie pretensje do Boga. Po pierwsze, że nie pozwolił mi umrzeć zaraz po chrzcie. Miałbym wówczas pewność, że kiedy obudzę się, kiedy zostanę obudzony z grobu, wtedy na pewno będę zbawiony. A teraz muszę borykać się z tym nieznośnym problemem uświęcenia, z tym nieznośnym problemem ciągłego prowadzenia życia bogobojnego, które nie zawsze jest łatwe. Oprócz tego, powiedział, prosiłem Pana Boga o jeszcze jedną rzecz, o tylko jedną rzecz i nie spełnił jej. Nigdy nie wyjawił mi, o co tak naprawdę mu chodziło. Ale kiedy myślę o tym, przypominają mi się inne zdarzenia, te, które zostały opisane w Piśmie Świętym. Ot choćby spotkanie Pana Jezusa w drodze do Emaus z uczniami, którzy na początku go nie rozpoznają. Idą, rozmawiają i mówią o swoim wielkim rozczarowaniu spowodowanym śmiercią tego, w którym pokładali wszelkie nadzieje. Mówią, że właśnie ten, po którym spodziewali się rzeczy wspaniałych, uwolnienia narodu z niewoli, ten ich zawiódł. Mówią, myśmy się spodziewali, że on odkupi Izraela. Lecz po tym wszystkim już dziś trzeci dzień, jak to się stało. Biedni ludzie. Biedni ludzie spodziewali się takiej malutkiej rzeczy. Takiej malutkiej. Spodziewali się, że on uzdrowi sytuację polityczną, że Jezus doprowadzi naród izraelski do uwolnienia z niewoli rzymskiej. A on zrobił rzecz niewyobrażalnie wielką, ponieważ uwolnił wszystkich ludzi z niewoli grzechu. No ale cóż, biedny człowiek patrzy zwykle na koniec własnego nosa i nie dostrzega wielu innych rzeczy. Ale rozczarowanie jest. I dopiero później, w dalszym ciągu rozmowy Chrystus wyjaśnia im pewne rzeczy, sytuacja się zmienia. Ale podobne rozczarowanie ma miejsce również i w domu Łazarza. Ewangelia Jana i rozdział 12 opisują dokładnie tę sytuację, kiedy Łazarz zachorował, zmarł, Chrystus pomimo wezwania nie przybył.
I kiedy dotarł do domu, to już od 4 dni Łazarz leżał w grobie. Siostry witają go, najpierw jedna, potem druga, witają Pana Jezusa tym samym stwierdzeniem: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. I znów ta wielka nuta rozczarowania, zawód, że czegoś Bóg nie dopatrzył ze swojej strony, że to nie tak miało być. No ale pomimo tego jednak wybrzmiewa tutaj pewna nadzieja. Ale i teraz wiem, że o cokolwiek byś prosił Boga, da ci to Bóg. Sytuacja kończy się cudownym zmartwychwzbudzeniem Łazarza, a ja myśląc o tym zdarzeniu i o wielu innych, zastanawiam się nad tym, jak łatwo przychodzi nam własne rozczarowania przenosić od razu na Pana Boga i mówić, to On zawinił, to On nie dopatrzył, On się spóźnił, On w jakiś sposób zawiódł. A przecież rozczarowanie nie musi być równoznaczne z utratą zaufania. Niejednokrotnie spodziewamy się Bożej ingerencji i to takiej, jaką konkretnie mamy na myśli, ale Bóg nie zawsze to robi. I bywa, że potem z upływem czasu, z dalszej perspektywy potrafimy powiedzieć, jak to dobrze, że Pan Bóg zdecydował wtedy inaczej i że nie spełnił mojej prośby. Nie zawsze tak jest, ale niejednokrotnie właśnie ten upływ czasu wskazuje, że możemy z innej perspektywy popatrzeć na to, co się stało i powiedzieć, tak, Bóg miał rację. Może więc pamiętając o tym, że wystarczy pamiętać, iż nie zawsze mamy dobre rozeznanie w sytuacji, może warto pamiętać, że Bóg naprawdę widzi lepiej i chce lepiej niż my, więc może warto dzisiaj dać Mu kolejną szansę.